Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym drapingu. Weźmiemy dzisiaj pod lupę te świąteczne tutaj zdrapeczki, no bo w końcu mamy już 22 grudnia, słuchajcie. Jeszcze tylko 23 i Wigilia, i Wigilia, i zasiądziemy sobie do wigilijnej wieczerzy, do karpika, do pierożków, do barszczyku, to co kto tam lubi, kto co sobie ugotuje, prawda? No i też prezenty może będą, może tu już będą jakieś, może w odliczaniu, może Mikołaj coś przyniesie, a może tutaj w tej skarpecie będzie. No mam nadzieję, byłoby mi bardzo, bardzo miło. Ale żeby stało się zadość, mimo że już tu wymieniłem, mamy tutaj zdrapeczki za 32 zł, mamy świąteczne odliczanie, w którym zgarniamy miliona, mamy 200 tysięcy od Mikołaja, jak sama nazwa wskazuje, no jej, ale się zapowietrzyłem, jak sama nazwa wskazuje, zgarniamy tutaj 200 tysięcy. No i w Kocham Zimę skromniutkie 70 tysięcy, czyli za chwilę będziemy mieli 1 270 000 złotych, słuchajcie. Ale sobie święta wyprawię, o ja! Od razu nie wiem, już nie wiem, no zdążyłbym jeszcze bym zdążył tam jakoś, ale Sylwester to już na pewno byłby w jakichś tam egzotikach, w egzotycznym kraju na pewno. No dobrze, myślę, że możemy tutaj już przejść do naszego drapingu, ale zanim jeszcze tylko zaczniemy, to ja serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, takich odcinków zdrapkowych, z gierek lotto, z gier komputerowych i jeszcze jakichś innych, mam nadzieję, ciekawych dla Was aktywności. Będzie mi też bardzo miło, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę, jakiś miły komentarz pod filmem. Wszystkie komentarze czytam, staram się naprawdę na wszystkie odpisywać. No i za wszystkie z góry od razu bardzo Wam dziękuję. No to co? Przejdźmy już do tego naszego drapingu. Zaczniemy sobie oczywiście standardowo od najmniejszych do największych, czyli najpierw Kocham Zimę. Kocham Zimę z numerkiem 84, ale to jeszcze sobie podamy na sam koniec też przecież. 24 tutaj. I co jeszcze mamy? I 17 szukamy. No to szukajmy.
Wczoraj premiera bardzo nieciekawie poszła. Mam nadzieję, że dzisiaj się trochę odkujemy. Ósemka niestety tu się nie odkuwamy. 23 oboczek. 33 no niestety nie nasza. 18 oboczek. 25 oboczek i 32. Niestety z 70 tysiącami możemy się pożegnać. Ale spokojnie, zostaje nam jeszcze 1 200 000. To i tak jest bardzo ładna sumka, ze spokojem. <laughs> Dobrze, tutaj walimy do kosza. No to zobaczymy, co tutaj Mikołaj nam przyniósł. No mam nadzieję, że coś naprawdę, naprawdę fajnego. Sprawdźmy to. Szukamy oczywiście wygrywających liczb i choineczki, żeby pod jakimś fajnym prezencikiem choineczka była. 27, 15, 18 i 13. Proszę, 13, 15, 18 tak koło siebie. Zobaczymy, czy to dobra wróżba, czy wręcz przeciwnie. 11, niestety nie. 17 obok. 22 nie ma nasze. 16 oboczek. Ósemka to nie nasze. 21 niestety też nie nasze. Siódemka nie mamy takich małych. 12 oboczek. 24 nie nasze. Ostatnia szansa. 25. No niestety, niestety. Słuchajcie, 200 tysięcy też sobie poszło. No, ale mamy jeszcze milion, więc nie jest źle. Nie jest źle, bo jeszcze milion jest w grze. No to co? Jedziemy z tym świątecznym odliczaniem. Zasady znamy, szukamy prezenciku w którymś z okienek takich adwentowych. No nie, my nie drapiemy typowo jak kalendarz adwentowy, tylko po prostu zdrapiemy sobie wszystko już dzisiaj. Co my tu mamy? Gwiazdkę za 100 tysięcy. No bardzo byłoby miło, niestety gwiazdki nie szukamy. Pod dwójeczką co mamy? Jest prezencik, słuchajcie, jest, no pięknie, no to już naprawdę, nawet jak zwrocik, ale zwrocik w takiej zdrapeczce to już jest naprawdę bardzo ładny wynik. Ale zobaczymy sobie coś jeszcze, bo ja mam nadzieję, że jeszcze pod innymi gdzieś tam te prezenciki też się będą kryć. No tutaj akurat stroik za tysiaka.
Sanie za 200. Tutaj oczywiście zdrapiemy sobie tak pod koniec, żeby trochę bardziej podtrzymać w niepewności samego mnie, jak i was oczywiście. Skrzat za 5 dyszek. Dobrze, zobaczymy, co pod szósteczką się kryje. Bałwan, no bałwan to bałwan za 1000 zł. To ja bym lepił dzień, noc, jakby po tyle były bałwany. <laughs> Rękawiczka za stówę, no to jakiejś takiej lepszej marki, to już na pewno. Czapka, no też pewno lepszej marki. No to już jest czapa. To jest czapa, słuchajcie. Co my tu mamy? Ósemkę, tu jest dziewiątkę. Już zaczynam się gubić w tym kalendarzyku. Ciuchcia. A ciuchcia była za 1000 zł. No to chyba taka... No nie, no to jeszcze zabawkowa. Chciałem powiedzieć, że chyba taka pełnoprawna. No nie, przesadziłem, za 1000 zł. Taką ciuchcię normalną to bym nie kupił. <laughs> Oj, bym nie kupił. Dobrze, ale co mamy tu? Aniołka. Aniołka mamy pod dziesiątką za milion. O kurczę, nie mógł tu być prezent. Ale kto wie, może tu jest też milion. Może. Za chwilkę się przekonamy. Pod jedenastką mamy renifera. Renifer za 50 zł. Choinka za 5000. A co pod trzynastką? Kominek, o proszę, klimatyczny kominek. Jejku, jak to jest fajnie. Ja akurat niestety w mieszkaniu mieszkam i nie mam po prostu kominka, ale mam znajomych, co kominek mają i to jest naprawdę takie bardzo miłe uczucie usiąść sobie przy kominku, właśnie jak na dworze śnieg, Wigilia na przykład. Ach! I to za milion, słuchajcie, no! <laughs> To ktoś się rzucił na ten kominek. A tu mamy sople. Sople są aż za 5000 złotych. Zobaczymy, co się kryje pod piętnastką. Trąba. Trąba, słuchajcie. I trąba jest za 300 zł. A pod szesnastką kula. I kula też za milion. Oj, dużo tych milionów. Obawiam się, że pod tą naszą dwójeczką już nie będzie miliona, ale trzymajmy mocno kciuki. Dzwonek. Dzwonek jest za 5000. Osiemnastka to jest lizak za stówę.
Kożuch, no to kożuch to potrafi być drogi. Oj, potrafi. Za 100 tysięcy. Chyba ze skóry pandy. <laughs> Co nie? Proszę, już końcóweczka, już jest 20. Tu mamy kartkę, taką świąteczną kartkę, którą sobie wysyłamy w tym pięknym okresie za 200 zł. Oj, to chyba ktoś tam jakieś pieniążki włożył do tej kartki. Dobrze, 21. Skarpeta za 300. No i dzisiejszy dzień, tutaj ryneczek, dzisiejszy dzień, bo przecież jest 22. Sprawdźmy. Tak delikatnie się staram. Szyszki. Szyszki i to są za stówę. Jutrzejszy dzień, 23. Co my mamy? Pierniczek za 100 tysięcy. Tu jeszcze mamy, to fakt, ale wiecie co wam powiem? Że najpierw zdrapmy sobie ten prezencik, bo ja wiem, że teraz przy zdrapmasach to wielu tam znacie pewno już te wszystkie kontrolne, no a nie chciałbym, żebyśmy się dowiedzieli przez kontrolne, które przez pomyłkę gdzieś tam pewno zdrapię, bo ja to ja, <laughs> co nie? No więc najpierw zobaczmy, co pod tą dwójeczką, co w tym prezenciku nam się kryje. 25 zł, 50 zł, milion złotych. Mam taką wielką nadzieję. Więc wiecie co, jeżeli chcecie mi pomóc tego miliona zdrapać, to ja was bardzo proszę, teraz szybciutko subskrypcję, żeby móc się pochwalić, że subskrybowaliście milionera, zanim był jeszcze milionerem. Proszę o łapeczkę w górę. Jeżeli oczywiście tego nie robicie, jak to robicie już, to już spokojnie. To już tylko jedno, jedno minimalne zadanie, słuchajcie. Mocno trzymać kciuki, żeby tam było, no coś na pewno jest. Ale słuchajcie, żeby było powyżej zwrotu. To już naprawdę będzie mi się taki uśmiech namaluje na twarzy. Ale sprawdźmy. Ale i zwrot też będzie bardzo dobrze. Co my tu mamy? No to głęboki oddech. Tu mamy 25 zł. Czyli raczej, moi drodzy, tutaj nie będzie nic. Znaczy może być 25 zł też i wtedy będziemy mieli tutaj 50 zł. No sprawdźmy to, sprawdźmy to. Kciuki cały czas trzymajmy. Już coś, o widzicie, tak jak mówiłem, już zdrapałem M i mi co prawda nic nie mówią, ale podejrzewam, że już ktoś by skojarzył, że aha, MMM to jest zwrocik. Tu mamy świecę za 200, a my mamy nic innego jak MMM.
Czyli jak tutaj nam wychodzi zwrocik w świątecznym odliczaniu. No to słuchajcie, co my tu mamy? Tu mieliśmy pustaczka z numerkiem 84. Tutaj pusty Mikołaj przyszedł, a z pustym workiem. No to jak to tak to? No powiedzcie, jak to tak to? Z numerkiem 18. No i świąteczne odliczanie, które gdzieś tam trochę uratowało draping, no bo mimo iż tylko zwrot, ale sama w sobie jest to droga zdrapka, więc suma wychodzi, że na 32 zł 25 zł wróciło, więc w sumie wynik jest fajny. Wynik jest fajny i to była zdrapeczka z numerem 8 i pod dwójeczką był prezencik z 25 złotymi. Ja za dzisiaj Wam bardzo, bardzo dziękuję, że byliście tutaj ze mną, że trzymaliście kciuki, bo wiem, ja wiem, oczywiście sprawa jasna, że to było wcześniej nagrane, że wszystko, że no jaki możecie mieć wpływ na to, co to tam lotto dało, ale mi serce rośnie, jak wiem, że chociaż któryś tam z Was faktycznie za te kciuki chwycił. Jest mi naprawdę, naprawdę bardzo miło. Jeżeli ktoś tego nie robi, to jeszcze tylko subskrypcja. A, już nie będę mówić, już mówiłem dzisiaj. Ile mogę mówić? Nie. Wygraliśmy i jest te. Jeszcze raz Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia. Cześć!